Cześć Wam, witajcie na kanale. Ja nazywam się Adam. A dzisiejszy odcinek taki luźny, bo będzie to test nowych moich sprzętów, które sobie zakupiłem. Jak widzicie, B M W już tutaj nie ma, zostało sprzedane. A żeby nieco obniżyć podatki, no to musiałem poczynić pewne inwestycje. No i pomyślałem, żeby nie zmienić po prostu kamery. Wcześniej miałem Fuji X T cztery, no ale wiecie, to wielka kobyła, więc postanowiłem kupić sobie e, D J I Osmo Pocket trzy czy cztery, chyba trzy. Oraz Insta trzysta sześćdziesiąt do fajniejszych nagrywek tutaj z motocykla. Natomiast tak patrzę, że już będzie chyba pewien problem z montażem, bo kupiłem taki fajny zestaw Motorcycle Edition, gdzie mamy taki oto właśnie e, uchwyt na kierownicę, ale za bardzo już nie widzę możliwości jego montażu tutaj. Chyba żeby za lusterko, ale nie wiem, czy to mi złapie. Chociaż powinno złapać. Nie, powinno być chyba git, co? No bo tutaj za kierownicę. Czekajcie, wezmę was, ściągnę z tego. Chodzi o to, że tutaj za bardzo nie mam gdzie tego wcisnąć, tak żeby mógł tego kika. Tutaj oto, o, sorry. Tak żeby ten kijek mi tutaj wystawał. Za odważnik się boję. No kurde, nie ma zbytnio gdzie. Tu ewentualnie, no ale tu będę zahaczał nogą. Ale takich nagrań na razie nie potrzebuję. Tu znowu mam uchwyt na telefon. Aj, sorry, muszę się przyzwyczaić z kadrowaniem. Więc chyba pozostaje ta opcja, żeby to zamontować tutaj. Chyba że wy macie jakiś inny pomysł lepszy. Gdzie to zamontować? Tu do lagi. <laughs> Nie, do lagi może lepiej nie. Ale wydaje mi się, że tu będzie chyba dobry, <clears throat> dobry, dobry pomysł z tym. Fajne jest to w tej kamerce, bo postawiłem ją sobie na statywie i jest funkcja właśnie śledzenia, tak, że jak ja się poruszam, to No i ona też się za mną porusza, ten obiektyw. Pokażę, zrobię, zrobię zdjęcie, wam pokażę, jak to się prezentuje. Myślę, że będzie fajny, fajny pomysł. No i dodatkowo, też bardziej w przyszłym roku, bo już teraz się powoli sezon kończy, będę mógł ją sobie zabierać na przejażdżki, ewentualnie coś tam ponagrywać z jakichś zlotów. W tym roku jeszcze wybieram się do Łowicza na zakończenie sezonu. W T T Łowicz organizuję, więc może też jakąś relację stamtąd nagram. Natomiast, no dobra, tutaj podokręcamy. W zestawie jeszcze jest fajny klucz taki, żeby to wziąć i e, ścisnąć na maksa. Tylko kurde, już widzę, że to się mi tutaj bierze i rusza trochę. To mamy skręcone. Zobaczę, może dzisiaj jeszcze się wybiorę na przejażdżkę, zobaczyć jak to, jak to będzie wszystko działało. Mam nadzieję też, że tutaj ten mikrofon, ten, który jest, dostałem razem z kamerką, dobrze zbiera dźwięk. A tu jest właśnie kamerka Insta, Insta trzysta sześćdziesiąt. No nie wiem, albo ja mogę sobie tak na to tylko podaj e, przyczepić, ale nie wiem, czy to nie będzie zbyt, zbyt blisko moto znowu. Czekajcie, bo mi odpadł ten. Osłona obiektywu odleciała. <laughs> Tu właśnie w zestawie były. O, co to się stało? Zgubiło mnie. A, bo tu za lekko wziąłem. Za lekko przyczepiłem. Czekajcie, taka szmatka była w zestawie. Bo tu jeszcze mam dodatkowo taki kijek. I wydaje mi się, że lepiej będzie... Kurde, mi się przestawiają opcje. Że lepiej będzie z tym. Czekajcie, przejdę tutaj. Nie wiem, czy mnie no, załapie, załapało. Nie no, coś tam na tym będzie widać. Czekajcie, włączymy nagranie. Dobra. Tylko ciekawe, czy to mi nie odleci. Chyba nie powinno, co?
<clears throat> Swoją drogą już też coraz chłodniej się robi na S D Moto, więc zamówiłem sobie podgrzewane manetki. Pewnie mi przyjdą na dniach, więc też będzie z tego film z montażu. Natomiast odnośnie tej Insta, Insta trzysta sześćdziesiąt, jeżeli macie jakiś pomysł, gdzie by go tutaj, gdzie by ją tutaj wziąć i umieścić, no to piszcie w komentarzach. Mi się wydaje, że chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. No bo tutaj przy ręku to będzie zawadzało. Tutaj, tutaj, tutaj. No nie ma gdzie. Kurde, nie przemyślałem tego, jak kupowałem. <laughs> Znowu tu z tyłu, to faktycznie będzie mi zahaczało o nogi. No dobra, to w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Ja sobie robię takie zapoznanie tutaj z tymi sprzęcikami swoimi. A wy dajcie znać w komentarzu, co myślicie, gdzie najlepiej umieścić te, tego patyka. No ja mam trochę obawy, czy to mi nie poleci z tego. No nic, dzięki za uwagę i do następnego. Hej.